Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku Kwadrans Zaradnego Ogrodnika po przerwie, bo e, nastąpił wyjazd wakacyjny i e, poprzedni weekend odcinek nie ukazał się, ale będziemy nadrabiać. Dzisiaj jesteśmy w szklarni, którą pewnie pamiętacie e, z zimowych naszych odcinków. Dzisiaj jesteśmy tutaj dlatego, że po prostu dolało, spadło ponad czterdzieści pięć litrów deszczu przez ostatnie dwa dni, no i po ogrodzie nie można za bardzo chodzić, wszystko jest mokre, bardzo łatwo się pomoczyć, bez kaloszy w ogóle nie ma opcji, żeby wyjść. No i też um, właśnie ziemia się zapada i słuchajcie, wy też nie chodźcie po swoich e, trawnikach, ścieżkach, rabatach wtedy, gdy jest tak mokro, no bo będziecie ubijać e, glebę, niszczyć ją również. E, kiedy zapowiadane są właśnie takie duże, obfite e, opady deszczu, nie nawoźcie, bo cały ten nawóz zostanie wypłukany po prostu e, z tą wodą, porwany gdzieś dalej i co najwyżej może u sąsiada coś tam nawieziecie.
Jest jeszcze jedna okoliczność taka no, utrudniająca poruszanie się po ogrodzie, przynajmniej naszym. Wszystko tak bujnie, niesamowicie rośnie właśnie dzięki temu i z powodu właśnie tego, że jest mokro i ciepło. I szale, szaleńczy, obserwujemy szaleńczy rozwój i wzrost bylin, rabat bylinowych i tam już, tam już wstępu nie ma, nie da się, do pasa, do pasa człowiek jest od razu mokry, ale cieszymy się, że pada w sumie, prawda?
Tam już tak, bo w wielu miejscach nie pada i jest sucho.
Tak, tak.
W ogóle zauważyłyśmy, że od y, kilku lat mamy bardzo wilgotne, deszczowe lata i dzięki temu właśnie, tak jak mama powiedziała, te nasze byliny są bujne, no ale również dzięki temu, że nawozimy je co roku, po pierwsze naszym własnym kompostem, nawozimy obornikiem, no i to wszystko sprawia, że one po prostu wspaniale wybuchają. No i też wiele roślin kwitnących i owocujących nawozimy teraz, zaczynamy już powoli nawozić gnojówką z żywokostu. Jeśli jednak nie macie gnojówki z żywokostu, a są grupy roślin, które są bardzo żarłoczne, takie jak na przykład hortensje ogrodowe, no to możecie sięgnąć po taki nawóz. On jest wzbogacony mączką bazaltową. To jest nawóz ekologiczny z serii Natural, który wzmocni wasze hortensje. One naprawdę, mamo, nie? Trzeba je fest nawozić po prostu.
Tak, tak.
Nie wystarczy raz czy dwa razy na wiosnę, w trakcie kwitnienia, w tym okresie wzrostu.
Zwłaszcza hortensje ogrodowe, one są bardzo, bardzo żarłoczne. Zwróćcie uwagę, że zwykle one to są, wytwarzają krzewy nieco mniejsze od hortensji tych bukietowych, tak?
Bukietowych.
Ale jakie olbrzymie mają kwiatostany że, i, i bardzo dużo w sumie pięknych liści, tak.
No i liście, liście też mają ciemne takie, one potrzebują dużo azotu też właśnie, dużo jedzenia.
Więc to wszystko, tak, ono musi być, to wszystko trzeba wykarmić. Więc y, my, my, my stosujemy w takich okresach nawożenie, że właściwie jak zaczniemy wiosną, gdzieś tak w okolicy na początku kwietnia, to potem to trzymamy się tak co trzy tygodnie, co cztery. W sumie w ciągu sezonu nie nale- my, my uważamy, że nie należy więcej nawozić niż, nawozić niż cztery razy.
Mm.
Tak.
Ten nawóz kupicie w naszym sklepie, bo tak jak już Wam wspominałam w mediach społecznościowych, wprowadzamy do naszego sklepiku nawozy i środki ochrony roślin naturalne, takie, żeby Wam pomagać w naturalny, bezpieczny dla środowiska sposób dbać o swoje rośliny i nawozić je, ale też jeśli trzeba leczyć. I właśnie a propos leczenia, zwróćcie uwagę, że na wielu teraz roślinach możecie zauważyć mszyce. Te małe paskudniki oblepiają całkowicie młode pędy róż, które właśnie teraz już zawiązują pąki i lada chwila e, no, otworzą się. I to szczególnie jeżeli to jest właśnie mszyca, e, to ona po prostu bardzo, bardzo potrafi mocno uszkodzić i też jest po prostu brzydka. I w naszym sklepie również znajdziecie środek AgroCover, gdzieś tutaj Wam wyskoczy zaraz zdjęcie tego środka. On jest skuteczny, bo ja go testuję już drugi rok. Wcześniej on się nazywał Agricole i może macie go pod tą nazwą, więc jeśli macie, to nie kupujcie, a jeśli nie znacie tego środka, to Wam polecam. Jest w wygodnej poręcznej butelce z pompką, więc można, i to dużo się od razu rozpyla tego środka, można użyć i No i po prostu on jest skuteczny, także pozbędziecie się tych mszyc, jest bezpieczny dla środowiska i dla Was, bo nie ma okresu karencji, co znaczy, że po prostu no, nie musicie czekać żadnego okresu czasu po zastosowaniu. Na przykład jeśli byście chcieli opryskać jakieś warzywa albo owoce i na nich byłyby mszyce, to możecie je zjeść. Oczywiście najpierw trzeba umyć, ale tak czy śmak zawsze myjemy wszystko, co przynosimy z ogrodu. Także polecam. Wczoraj Wam pokazywałam test między jednym środkiem ekologicznym, który e, chyba się nazywa Biochron, a właśnie tym AgroCover. Oba są skuteczne, no my mamy ten drugi w sprzedaży, także serdecznie polecam. Jeszcze z ogłoszeń parafialnych przypominam, że wszystkie kwadranse Zaradnego Ogrodnika sponsoruje Planer Zaradnego Ogrodnika, z którego właśnie bierzemy dla Was rady. W naszym magazynie zostało około pięciuset planerów, więc jeżeli chcielibyście je kupić, no to radzę się pospieszyć, bo na razie nie planujemy dodruku. Jeśli się pojawi dodruk, to dopiero jesienią albo dopiero na nowy rok, także Ten, kto poluje na planer, chce się inspirować, chce jeszcze więcej wiedzieć, co można teraz robić w ogrodzie w każdym tygodniu roku, proponuję, żeby właśnie zajrzał do naszego sklepu. Dobra, to wracamy teraz właśnie do zadań na drugi tydzień czerwca. Co mama możemy teraz jeszcze zrobić? Na co jest dobry czas?
Teraz i w ogóle w czerwcu. Nie tylko drugi tydzień, ale w czerwcu.
Mhm.
Powinniśmy wysiać rośliny dwuletnie i, nie, i byliny. Rośliny dwuletnie takie jak naparstnica. Tutaj mamy, o, proszę bardzo, naparstnica. A najlepiej by było, <laughs> no ja marzę o tym, żeby mieć naparstnicę w innym kolorze niż różowy, bo to jest najbardziej popularny, ale na razie mi nie, nie, <laughs> nie mam szczęścia.
Kupiłyśmy takie aprikot, czyli brzoskwiniowe, aprikot beauty chyba się nazywały.
Tak, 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 tak.
No i powiedz, jak, jaki wynik siewu aprikot beauty.
I, i, i na, na bardzo mało roślin wzeszło, po, po pierwsze, a po drugie już w tej chwili kwitną i w tym one są zupełnie osobno i zakwitły właśnie y, y, cztery na różowo, a jedna tylko na aprikot, czyli na e, brzoskwiniowo-pomarańczowy kolor.
<laughs>
To mm. o czym, o czym zawsze e, marzyłam. No ale się nie zrażam, próbuję dalej. E, również rośliną dwuletnią, którą trzeba teraz wysiać, jest malwa. Rośliną dwuletnią jest goździk brodaty. Słuchajcie, no i tu nie mam jeszcze, nie mamy nasion, ale, ale, ale na pewno yy, albo gdzieś są, bo mamy takie przepasne, to już jest Alicji zasługa, po prostu kupowanie, kupowanie,
Tak jest. Zas- nie. Ja mam bana na zakupy nasiennicze. W ogóle ja już nigdy nic nie kupię.
no więc,
Nie wiem, a może kupię.
ale to nie da się.
Zimą nie mam co robić, to kupuję.
No więc Alicja, Alicja doprowadziła do takiego właśnie stanu, że tam jest tyle tych nasion, że ja nie wiem, czy mamy, czy nie mamy. Słuchajcie, stokrotkę,
Bratki, laki.
bratki, laki. Udały nam się laki. Udały nam...
To uważasz, że nam się udały? Ja uważam, że się nie udało.
Jejku, ja w ogóle, w ogóle, że cokolwiek zakwitło, a wiesz jak teraz pięknie, jakie one tam są dorodne, bo nie byłaś tam.
No to muszę iść zobaczyć. Nie udały nam się, ale nie dlatego, że coś źle zrobiłyśmy albo nasiona były do kitu, tylko po prostu przyszła sarna i zjadła <laughs> zimą.
No, no słuchaj, to było coś okropnego.
I po prostu zgoliła te laki do zera, także one, biedaki, musiały się zebrać fest i dopiero teraz coś tam kwitnie, czyli później niż, niż zazwyczaj kwitną laki.
To było... Trzeba, trzeba próbować. To są rośliny dwuletnie, które jeśli teraz jak najwcześniej posiejecie w, w lipcu, to gdzieś w okolicach sierpnia i nawet września można je będzie posadzić już albo na miejsce stałe, albo można będzie posadzić, jak nie będziecie mieli jeszcze decyzji, gdzie one mają docelowo rosnąć w przyszłym roku, do doniczek i pod okryciem z, z iglastych gałązek one mogą przezimować. Jest bardzo dobra pora również na wysiew bylin. No, my się na pewno będziemy siać dużo jeżówki, będziemy wysiewać len trwały, będziemy wysiewać przymiotno ogrodowe, które jest bardzo atrakcyjne. No i różne byliny, które właśnie tam są w tym przepastnym, w przepastnych tych kartonach, co Alicja...
No nie, Alicja, tylko to są twoje zbiory, przepraszam, bo większość nasion bylin to jest twoją, twoją ręką zebrane.
O moich zbiorach, ale moje zbiory to ja nad tym panuję. Ale ja mówię o tym, o tym, co ty naku...
Nad tym, co ja kupuję, to już nie.
Tak. W każdym razie, no tu są przykłady, tak? To są przykłady.
Ja bym jeszcze dodała, że jeżówkę będziemy wysiewać drugi raz, bo wysiałyśmy, wysiałyśmy zimą w styczniu i nam po prostu bardzo słabo wzeszła. Nie wiemy dlaczego, bo do tej pory świetnie wschodziła, miałyśmy zawsze bardzo dużo sadzonek, tym razem to może była wina nasion, nie wiemy. Natomiast jeżówka jest akurat taką byliną, która nie wymaga przemrożenia, czyli jest szansa, że wzejdzie nawet jeszcze w tym roku.
Tak, tak.
Duża. Natomiast pozostałe byliny, jeżeli wymagają przemrożenia, to możecie je po prostu wysiać teraz, jeżeli nie macie nic innego do roboty, a one będą przelegiwać, czyli będą musiały poleżeć aż do zimy, zostać schłodzone, zmrożone, no i wzejdą dopiero kolejnej wiosny. Niemniej jednak możecie to robić, jeżeli, jeżeli chcecie i, i, i macie akurat nasiona i wolne moce przerobowe. Kolejną rzeczą, na którą teraz możecie swoją uwagę zwrócić, to są sadzonki, sadzonki żurawek, które razem z nami zrobiliście parę miesięcy temu, parę tygodni w zasadzie temu. Był taki odcinek o tym, jak odmładzać i rozmnażać żurawki. No i właśnie jest czas na inspekcję. Tylko ja może zamknę, żeby, bo będzie trochę ziemi, ubrudzimy się. Trzymaj, mamuś.
Jak rzecz podejść do takiej inspekcji? Mamy tutaj różne sadzonki, różnej wielkości, no bo też w różny sposób je robiłyśmy, prawda? Pamiętacie, że były sadzonki, gdzie były tylko urwane kawałeczek pędu, a były sadzonki z podziału, a były sadzonki, gdzie takie stare, po prostu stare, wielkie kawały sadziłyśmy.
I, i zdrew, zdrewniałe części łodyg.
Tak.
Mamy różne sadzonki e, e, żurawek, to znaczy różne, jeśli chodzi o, e, to są różne gatunki czy odmiany żurawek, ale też różna wielkość i one były i na pewno e, mają, e, e, jedne mają bardziej rozwinięty system korzeniowy, drugie mniej. To, czy się ukorzeniły, to y, możecie sprawdzić, zobaczyć. Nie wiem, czy tu widać, czy bliżej to y, pokazać. Takie, takie białe korzonki przez doniczkę zaczynają wychodzić.
Tak, to jest taki pierwszy test,
Pierwszy test, że, że się...
że jeżeli wychodzą białe korzenie, to znaczy, że roślina wypuściła korzenie.
Tak. I teraz na przykład tak, te dwie sadzonki, nie wiem, czy pamiętacie, jak to nagrywałyśmy, to, to te, te, dwie, te, te dwie żurawki to były z takiego no, porządnego jakby y, fragmentu y, starszej rośliny, czyli miały y, nawet ka- kawałek, kawałek, jakiś zalążek korzonka.
Mhm.
I one dzięki temu są takie, szyb, szybciej się, jak to się mówi, wzięły do życia i tak wyglądają. Są tutaj też takie, na przykład o ta maleńka, która była, tu był posadzony po prostu tylko taki, o jak mój, taki kikutek mały.
Taki kikutek mały.
Pokazywałam wam, że na tym kikutku były pąki, ale nie było właściwie listeczka żadnego. No i po, proszę, jest, ja, ja bym się jeszcze wstrzymała, ale tu ma już, już mu przechodzą te, a tu nie ma nic.
A tu nie ma nic.
Ja bym,
A nie, też są i to całkiem sporo.
tak, ja bym się jeszcze y, wstrzymała. Z, ty byś wypukała, no to teraz wypukać.
A ja bym wypukała. No tak.
Dawaj, gdzie masz sporo?
Tylko trzymaj.
Tu?
No tu mi się wydaje, że jest całkiem sporo.
O,
O.
zobaczcie.
A dla porównania ja wypukam tu.
O, o, jaką ma już pajęczynkę korzonków. A, aha.
Ale ta a, ma dużo więcej.
Bo miała lepszą podstawę, miała, miała lepszy start.
Tak. Niemniej jednak i takie, i takie mogą trafić, korzenie, mogą trafić do gruntu. Natomiast przez to, że tu są tylko dwa listki, ja bym jeszcze potrzymała w doniczce.
Tak.
Bo na przykład tą można śmiało już sadzić, a tej bym jeszcze dała, dała szansę.
Wiecie, są tak nalane, że jakbym to ścisnęła, to tu by popłynęła woda.
Była woda.
One.
Ogólnie, jeśli Wam się nie spieszy, To im dłużej taka, czy taka sadzonka, czy taka posiedzi w tej doniczce, tym bardziej jeszcze właśnie wytworzy tą bryłę korzeniową, wzmocni się i no, większe szanse na przyjęcie się w gruncie. Natomiast te, no to są już po prostu piękne sadzoneczki, słuchajcie, idealne, można śmiało sadzić. Ta, zobaczcie, że nawet ma już pędy kwiatostanowe, zaraz zakwitnie, mimo że była dzielona w tym roku. Także
Bo miała tam punkt kwiatowy. Dlatego <laughs> miała, byśmy go nie widziały oczywiście.
bo miała.
I teraz on się rozwinął.
Także to jest zadanie dla tych, którzy z nami rozmnażali byliny. Powodzenia! Życzymy Wam udanego weekendu i tygodnia w ogrodzie. Cieszcie się piękną pogodą, oby taka była, a nawet jak nie będzie, to jak widzicie jest co robić również pod dachem.
Tak.
No, serdecznie pozdrawiamy i do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia.